TDD, czyli Test Driven Development. Jest to taka technika wytwarzania oprogramowania, która skupia się na tym, że pierwsze piszemy testy do kodu, który jeszcze nie istnieje, a dopiero później piszemy kod, który te testy spełni. Więc wydaje się, że logika jest trochę odwrócona, natomiast ma to naprawdę dużo sensu i wiele zalet. Dzisiaj o tym pomówimy. Dodatkowo w tym odcinku będą do wygrania fajne nagrody, więc na końcu ogłoszę mały konkurs. Zapraszam. Dzisiejszy odcinek będzie podzielony na kilka części. Pierwsze powiem, czym jest TDD, jakie są z niego zalety. Następnie pokażę na przykładzie praktycznym, jak wykorzystać w realnym życiu takie TDD, czyli Test Driven Development. A następnie pokażę jeszcze wtyczkę, która ten proces potrafi usprawnić. I na końcu odcinka do wygrania będą właśnie licencje do tego programu. Także przejdźmy od razu do tego, czym jest TDD. Niektórzy z Was pewnie myślą, że proces programowania wygląda następująco. Pierwsze piszę kod aplikacji. Później ten kod refaktoryzuję, żeby był ładniejszy, fajniejszy. Później, jeżeli mam czas, to pokrywam go testami, czyli dopisuję te nieszczęsne testy. I kropka. Natomiast TDD wywróci Wam ten obraz do góry nogami, dlatego że tutaj podejście jest całkowicie inne. Tak jak wspomniałem, Test Driven Development, jak mówi sama nazwa, jest to rozwój oparty na testach. I faktycznie główną rolę odgrywają tutaj testy. To one są na pierwszym miejscu. Nasze oprogramowanie, po prostu nasz kod, piszemy w taki sposób, że pierwsze piszę test, później dopiero piszę kod, który spełni wymagania tego testu, a na końcu, jak ten kod jest pokryty tym testem, to mogę go refaktoryzować, upiększać, usprawniać. Więc prosty przykład, tak na szybko. Jeżeli piszę kalkulator, to nie mam jeszcze w ogóle żadnego kodu. Myślę, co trzeba przetestować. No więc pierwsze przetestować trzeba na przykład funkcję dodawania. Czyli jeżeli mam funkcję add, która przyjmuje dwa parametry 2 i 3, to wynik powinien być 5. I tak właśnie wygląda mój test. Dokładnie to piszę. Dopiero gdy mam test, piszę kod odpowiedzialny za dodawanie i piszę ten kod, aż ten test przejdzie, czyli aż kod będzie działający. I na końcu mam działający kod, jest pokryty testem, mogę go ewentualnie refaktoryzować. Ok, i teraz jakie płyną właściwie z tego plusy? Po pierwsze, mam duże zaufanie do mojego kodu, bo jest on przetestowany.
Po drugie, jest mi go łatwo refaktoryzować, znowu, bo jest pokryty testami. Po trzecie, jest on dokumentacją dla mnie i dla innego programisty. Jeżeli za pół roku wrócę do tego kodu i nie będę pewny, zakładam, że to jest duży kod, i nie będę pewny, co właściwie ta funkcja miała robić albo co miała zwracać, to idę do testów i widzę, że ta funkcja przyjmuje coś takiego i zwraca coś takiego, bo testy są opisane. Więc te testy są świetną dokumentacją dla mojego kodu. Ponadto ten kod jest zazwyczaj ładniejszy, no bo ciężko napisać skomplikowany kod, który rozwijamy etapowo, bo skupiamy się zawsze na konkretnej części. To jest kolejny w ogóle plus, że nie skupiamy się na całej aplikacji od razu, czy jakimś całym komponencie, tylko na jednej małej części, która aktualnie jest testowana. No i projektując kod w taki sposób, ciężej jest go pomieszać, napisać po prostu no syfiasty, tak? Ciężko. Może inaczej, może nie tyle ciężko napisać źle, bo jak ktoś chce, to się postara i zawsze będzie w stanie to zrobić, ale jest dużo łatwiej napisać dobry jakościowo kod. No i oczywiście wykrywamy błędy na bieżąco, no bo nie przejdziemy do kolejnego etapu czy do kolejnej funkcji, dopóki testy obecnej nie zakończą się sukcesem. Więc tych zalet jest naprawdę sporo. I teraz, żeby zacząć projekt, trzeba wybrać jakieś narzędzie do testowania. I teraz wybieram jedną z najpopularniejszych bibliotek do testowania, która nazywa się Jest. Mogę ją pobrać z NPM-a i właśnie tak też zrobię. Więc utworzyłem nowy, pusty projekt, zainicjalizuję sobie tylko NPM-a po to, żeby wygenerować jakiś startowy plik package JSON. Jeszcze nic tutaj nie ma, ale to, co chcę od razu zrobić, to zainstalować jako zależność deweloperską właśnie bibliotekę Jest. I to będzie właściwie jedyna biblioteka, którą będę chciał w tym odcinku używać, korzystać z niej. Jest został zainstalowany i faktycznie pojawił się tutaj jako zależność, więc teraz utworzę teraz jakiś folder na moje pliki src i tutaj na razie to będzie jeden plik shopping cart, czyli napiszę koszyk sklepowy, a właściwie taką klasę, która będzie potrafiła dodawać elementy, liczyć cenę tych elementów i następnie będę testował, czy właściwie pierwsze będę testował, czy te wszystkie funkcje działają poprawnie. Więc będę miał tutaj klasę shopping cart. O, tak lepiej. I ona na razie jeszcze nie ma nic, bo pierwsze, tak jak wspomniałem, zaczynam od testu. Więc napiszę, może stworzę sobie osobny folder, to jest bardzo popularne rozwiązanie, na testy. I tutaj, tak samo jak nazywa się plik, nazwę mój plik z testami.
Czyli od razu wiadomo, czego dotyczy ten konkretny test, którego pliku, tak? Nazwałem go shoppingcart.test.js. Dzięki temu ta biblioteka Jest będzie wiedziała, że ten konkretny plik jest plikiem testowym. I tak naprawdę po zapisaniu już mam wszystko, czego potrzebuję na start. Żeby odpalić taki test, uruchamiam komendę jest. Ona automatycznie wyszuka wszystkie pliki, które mają rozszerzenie test i spróbuję uruchomić testy, które są w tych plikach. Tak jak widać, tutaj zakończyło się dla mnie to błędem, dlatego że dostałem informację, no nie znaleziono żadnego testu do odpalenia. Czyli znaleziono plik, ale w środku nie było żadnego testu. I tak jak mam poniżej, mój pakiet testów musi zawierać co najmniej jeden test. Oczywiście jest to dosyć logiczne. Więc napiszę teraz taki prosty test. Żeby napisać test, piszę po prostu test, następnie jego nazwę, czyli co ten test robi. Pierwszy spróbuję przetestować, czy shopping cart zwraca cenę równą 0 na start. Shopping cart zwraca domyślnie 0 zł. Tak, albo po prostu 0. Następnie jako drugi parametr podaję funkcję, która będzie właśnie testem. I tutaj generalnie test składa się z dwóch etapów. Pierwsze, przygotowanie odpowiednich danych, a następnie sprawdzenie, czy dane są poprawne. Więc do przygotowania będzie się zaliczało utworzenie nowego shopping cart. Czyli to będzie new shopping cart. Oczywiście shopping cart muszę zaimportować tutaj. Można użyć import, natomiast tutaj Jest będzie niestety narzekał, że mu nie pasuje ES module, więc zrobię to poprzez starszy sposób, czyli const shopping cart równa się require i tutaj podaję ścieżkę do shopping cart. Shopping cart miał być w src, więc testy sobie wyniosę tutaj na zewnątrz, o, żeby one nie były razem z src. I teraz ścieżka jest poprawna. No dobra, mam kartę i teraz sprawdzenie, czy dane są poprawne. No więc koszyk potrzebuje jakiejś funkcji do pobrania ceny całkowitej, na przykład get price albo get total price. Więc skoro mam cenę, to teraz sprawdzam, czy ma 0. A właściwie spodziewam się, że wynik tej funkcji będzie się równał 0. Więc w testach mam taką specjalną funkcję expect. Spodziewam się. Spodziewam się, że ta funkcja, czy to, co ona zwraca, będzie wynosiło 0. I to jest mój pierwszy pełnoprawny test. Teraz muszę go tylko uruchomić. Mogę kliknąć po prostu strzałkę w górę i Jest jeszcze raz odpalić. Test się nie udał. Dostałem informację. Właściwie mogę to podzielić. Mogę to przenieść na prawą stronę. Może to będzie bardziej czytelne. Dostałem informację, że tutaj wycięło kawałek błędu, więc odpalę jeszcze raz. O, no właśnie. Shopping cart is not defined. Dostałem błąd i jest to w porządku, bo właśnie o to chodzi, że pierwsze piszę test, a następnie nie piszę nic na zapas w tym kodzie. Będę wyłącznie, tak naprawdę będę starał się trochę grać głupka i nie będę w ogóle myślał. Będę próbował tylko rozwiązywać błędy, które się pojawiają. Nic więcej. Dobra, więc mam pierwszy błąd, shopping cart is not defined. Od razu tutaj widzę, że to jest shopping, po prostu literówka. Więc jeszcze raz, jeszcze raz odpalam Jest. I teraz pojawi się błąd, ale inny. Shopping cart is not a constructor, czyli wiem, że to nie jest funkcja. Trochę to może zwężę. I ten błąd oczywiście wynika z tego, że nie eksportuję tej klasy na zewnątrz, czyli module exports shopping cart, zapisuję i jeszcze raz odpalam Jest. Oczywiście to jest niewygodne, że co chwilę muszę odpalać, więc jest taka flaga watch all. Teraz Jest automatycznie będzie śledził wszystkie moje zmiany w tych plikach i odpalał testy za każdym razem, kiedy, uwaga, coś się zmieni. Te testy wykonują się od nowa. Natomiast też, żebym nie musiał pamiętać, czy to jest taka flaga watch all, czy może watch, czy może inny programista przyjdzie i nie będzie wiedział, z czego ja korzystam, to wpiszę tą komendę właśnie tutaj do testu, do npm-a, czyli jest watch all. I teraz za każdym razem, kiedy będę chciał odpalić test, wystarczy, że uruchomię npm test. To po prostu wykona tą samą komendę. Dobra, wracajmy do przykładu. Klasa została eksportowana, mam kolejny błąd. Get total price is not a function. No dobra, no to w takim razie napiszę taką funkcję get total price. Zapisuję. Mam kolejny błąd. Teraz bardziej dokładny. To znaczy, że ta funkcja już istnieje, ale spodziewam się 0, bo tak wpisałem, że spodziewam się tutaj 0, a dostałem undefined. No dobra, w takim razie zwrócę tutaj 0. I uwaga, test przeszedł. Pierwszy test przeszedł. Sukces. W takim razie pora na drugi test. Chciałbym teraz przetestować Cena równa się 10 po dodaniu produktu. Okay, czyli przygotuję jakiś item, który będzie miał pole price, to będzie cena 10. Następnie muszę utworzyć znowu cart, czyli const cart to się równa new shopping cart. Następnie będę chciał dodać jakiś produkt, więc add item. No i teraz przekazuję add item. I na końcu expect, to znaczy czego się spodziewam. Spodziewam się, że teraz cart get total price będzie równe 10. Czyli imituję dodanie elementu do koszyka. Tutaj napisałem, jak ten koszyk wygląda. No i na końcu spodziewam się, że teraz cena, jak już dodam ten produkt, równa się 10. Dosyć logiczne, zapisuję. Pierwszy test jest ok, ale drugi test nie przechodzi. No, nic dziwnego. Add item is not a function. No dobra, w takim razie piszę add item. Odpalam test jeszcze raz. Spodziewa się 10, otrzymano 0. Czyli tutaj nie może być 0. No dobra, w takim razie utworzę jakiś konstruktor i w nim napiszę this price równa się 0. Następnie tutaj zwrócę this price, a tutaj zmienię, że this price równa się 10. Zapiszę i uwaga, test przeszedł. Ja wiem, że działanie tego koszyka to nie jest dobry pomysł, ale to nic, bo kolejne testy zmuszą mnie, żebym to naprawił. Więc piszę kolejny test. Cena równa się 15 po dodaniu dwóch produktów. Początek jest taki sam. Właściwie mogę to skopiować wszystko, bo wygląda to bardzo podobnie, tylko jeszcze utworzę drugi item, który będzie miał price 5. I ten drugi item też dodam i spodziewam się teraz, że będzie 15. Zapisuję. Test oczywiście nie przechodzi, bo spodziewam się wyniku 15, a dostałem 10. No dobra, w takim razie wracam z powrotem do funkcji i teraz już wiem, że to nie może być sztywna kwota. To już musi być faktyczne przeliczanie, czyli musi przyjmować jakiś item i wiem, że this price to się równa obecna cena plus item price. Zapisuję i wszystkie testy przechodzą, więc pora na kolejny test. Teraz napiszę, właściwie skopiuję to wszystko, bo chcę sprawdzić, czy odejmowanie też będzie działało. Cena równa się 12 po dodaniu dwóch produktów i odjęciu jednego.
Więc tworzę kolejny item 3. On będzie miał cenę 3, czyli tu będzie 15 minus 3 to 12. I na koniec nie add item, tylko remove item. Item 3, no i spodziewam się 12. Zapisuję. Ja wiem, że te testy nie przejdą, test się wywalił, ponieważ nie ma takiej funkcji jak remove item. Ale właśnie o to chodzi, żebym ja nie myślał, co mam zrobić, tylko tak naprawdę czytał błędy i je naprawiał. Wracam do pliku i dodaję remove item. Zapisuję, czekam na kolejny błąd. Spodziewa się 12, dostałem 15, tak? I może, no dobra, a co jeżeli napiszę this price równa się 12, żeby spełnić ten test, tak? Załóżmy, że tak napiszę, bo chcę przechytrzyć system. Ok, zadziałało. Więc pora na kolejny test. Czyli jeszcze raz to skopiuję i wprowadzę trochę inne warunki, bo no, niebezpiecznie jest bazować tylko na jednym przykładzie. Tych przykładów powinno być kilka. Czyli teraz chciałbym, żeby cena równała się 10 po dodaniu jednego i odjęciu też jednego. I teraz zostawię dwa produkty. Jeden będzie równał się na przykład 15 albo 16, a drugi 6, czyli wiem, że 16 minus 6 to jest 10. Tyle się spodziewam na końcu. I tutaj 1 dodaję, 1 usuwam. Czyli stworzyłem jakiś drugi warunek. To jest zawsze dobra opcja. No i teraz niestety test już nie przechodzi, bo się tym razem spodziewa 10, a nie 12. I nie mogę wrócić, napisać 10, bo wtedy poprzedni test nie przejdzie, czyli ten, gdzie się spodziewa 12. To znaczy, że w takim razie faktycznie jednak muszę zaimplementować tutaj prawdziwe odejmowanie. Zapisuję i wszystkie testy przechodzą. I myślę, że idea w tym miejscu jest już dosyć jasna, ale napiszę jeszcze jeden test. W ogóle chciałbym tutaj jedną rzecz poprawić. Schowam na razie konsolę, dlatego że ten kawałek kodu powtarza mi się w każdym teście, więc może sensownie byłoby go przenieść tutaj, poza testy. One się wtedy mocno skrócą. Itemy są oczywiście unikalne czy inne dla każdego testu, więc one powinny zostać, ale sama definicja właściwie nie. Mogę ją usunąć. Po zapisaniu, no testy się wysypały. Dlatego, że teraz jest inicjalizacja karty, ale tutaj następuje dodanie pierwszego elementu, tutaj drugiego, trzeciego, prawda?
Czyli cały czas porównuję ten sam koszyk. Natomiast chciałbym, żeby każdy test był od siebie niezależny, bo to też jest bardzo istotne. Czyli chciałbym, żeby nowy koszyk został stworzony przed każdym testem osobno. I tak samo jak mam tutaj test, mam expect, tak samo mam też taką funkcję jak before each, czyli przed każdym testem. Uruchom taką funkcję przed każdym testem, natomiast żeby cart był widoczny poza tą funkcją, trzeba go wcześniej zdefiniować. I teraz udało mi się ten zapis troszkę usprawnić i te testy też wszystkie już przechodzą. Działa to tak samo. Napiszę teraz jeszcze jeden ostatni test w tym odcinku, ale zanim to zrobię, pokażę Wam wtyczkę, która może Wam pomóc w pisaniu takich testów. Ta wtyczka to jest Wallaby.js. Jest to wtyczka specjalnie do właśnie przeprowadzania takich testów i to licencja właśnie do niej będzie dzisiaj do wygrania pod koniec tego odcinka. Więc ja zamknę teraz te okno, właściwie zamknę te testy. Jakby Jest nie jest mi już potrzebny, bo teraz będę korzystał z takiej wtyczki właśnie jak Wallaby. Zainstalowałem ją sobie i żeby ją uruchomić, wybieram komendę Wallaby start. Jest to wersja darmowa u mnie też zainstalowana jak na razie, więc widzicie różne tutaj ostrzeżenia. Uruchomiłem tą wtyczkę i tak jak widzicie, ona sama przeprowadza właśnie te testy, tak jak Jest, i podkreśla na zielono wszystkie linijki, które przeszły w porządku. Natomiast jeżeli teraz napiszę kolejny test, chciałbym sprawdzić, czy ceny są poprawnie zaokrąglane, czyli cena jest zaokrąglona do dwóch miejsc po przecinku. Utworzę jakiś item, który ma price 9,1234. Następnie cart add item i spodziewam się na końcu, że jednak cena całkowita będzie równała się 9,12. I tak jak widzicie, ta wtyczka już mi podświetliła wynik tego testu. Widzę, że ten test nie przeszedł po lewej stronie. Widzę tutaj, czego się spodziewam i co otrzymałem. Mogę teraz sobie podzielić to nawet na dwa ekrany. Tutaj to może być trochę ciężkie, ale w sumie to widać. I widzę też, co tutaj przeszło, a co nie przeszło. Mogę odpalić taki na przykład debugger, który będzie mi pokazywał. Może ja na chwilę zmienię trochę wielkość tych liter. O, teraz będzie lepiej. Mogę teraz przechodzić po tym moim kodzie i sprawdzać dokładnie, co tu się dzieje. Czyli jestem na tej linijce, przejdę do kolejnej funkcji, mam add item, wskoczę do niej. Mogę podglądać, co tu właściwie się dzieje, czyli wykonsoluję item i widzę, że faktycznie dostałem tutaj jakiś obiekt, który ma price, więc generalnie jest to całkiem, całkiem wygodne.
Dosyć szybko mogę wyłapać ten błąd. Dodatkowo mam tutaj takie rzeczy jak pokrycie pliku testami, czyli że ten plik jest w 80% pokryty testami. Jeszcze nie wszystko jest pokryte, co ciekawe. Oczywiście jest to dlatego nie pokryte, bo mam tutaj funkcję, która nie działa. Gdyby jej nie było, to wtedy jest test coverage 100%, czyli wszystkie funkcje są pokryte testami. Takiej funkcji prawdopodobnie można zaufać. Mówię prawdopodobnie, bo nigdy nie mamy pewności, że jakiś case nie został przez nas przewidziany. Więc dobrze, ja sobie stąd wyjdę teraz i spróbuję naprawić ten test. Czyli co muszę zrobić, żeby ten test przeszedł? Muszę napisać funkcję, która będzie zaokrąglała cenę. Więc napiszę tutaj funkcję round price, która przyjmuje jakąś cenę. I teraz funkcja będzie dosyć prosta. Zwrócę price to fixed, czyli zaokrąglam do dwóch miejsc po przecinku. No i lekko trzeba przerobić ten zapis dodawania. Teraz nowa cena będzie się równała this round price, czyli po prostu cena zaokrąglona w taki sposób. Dostaję błąd to fix is not a function. Ok, jakby widzę, że tutaj wtyczka nie potrafi, nie jest pewna, że to jest liczba, więc powiem, że to jest na pewno liczba i teraz tego błędu nie będzie. Natomiast uwaga, test dalej nie przechodzi. I to jest bardzo fajny przykład tego, jak potężne są testy, bo sam tego bym prawdopodobnie na stronie nie wyłapał. To, że spodziewam się liczby, a dostałem string. Na stronie bym zobaczył wynik na stronie. Ja nie wiedziałbym, czy to jest liczba, czy tekst. Dopiero kiedy doszłoby do jakiejś sytuacji, że na przykład dodaję kolejną wartość i tekst plus liczba, wiecie, to są dwa teksty połączone. I wtedy to jest wielki problem. Natomiast dzięki testom już na tym etapie byłem w stanie wykryć, że dostaję string, a nie liczbę. Czyli muszę to jeszcze całość na koniec zmienić też do liczby. I teraz test przechodzi. I powinienem zrobić to samo też tutaj, czyli this round price, this price minus item price. I w ten sposób wszystkie testy przeszły. Mogę też sfokusować się na tym jednym konkretnym teście i nie odpalać żadnych innych, tylko ten jeden.
Mogę zobaczyć, jakie konkretne kroki są wykonywane w tym teście. Generalnie, jeżeli ktoś jest zainteresowany tą wtyczką, jakby ja tutaj nie mam żadnej współpracy, nie mam żadnych benefitów z tego, że o tym mówię. Po prostu to jest całkiem fajne i dostałem dla Was takie kody, więc czemu nie? Jeżeli ktoś chciałby zobaczyć pełną listę funkcjonalności tego, to już zapraszam na ich stronę. W tym odcinku to by było na tyle. Chciałem Wam pokazać, co to jest to całe TDD, jakie ma plusy i przede wszystkim jak z tego korzystać w praktyce. Mówiłem jeszcze, że będzie konkurs, tak więc do wygrania są dwie licencje właśnie do Wallaby, narzędzia, które wspomaga testowanie. Wartość jednej licencji to jest 600 zł, więc całkiem spoko. Do wygrania są dwie licencje. Żeby wygrać, napiszcie komentarz pod tym filmem, jakie macie przemyślenia odnośnie TDD. Czy znaliście to, czy nie, czy korzystacie, czy nie, czy ma to sens, czy może niekoniecznie. Dwa komentarze, które będą miały największą liczbę polubień, wygrywają właśnie dwie licencje, czyli licencja na głowę. Macie na to tydzień czasu. Na pewno będę pokazywał wyniki na moim Instagramie, więc możecie mnie tam śledzić. Natomiast jeżeli nie macie Instagrama, to nic. Jakoś się też za tydzień złapiemy. Aha, jeszcze jedna rzecz. Gdybyście chcieli, żeby ten odcinek przerodził się może w bardziej w serię odcinków o testowaniu, też napiszcie o tym w komentarzach, ponieważ zastanawiam się, czy nie zrobić właśnie takiej krótszej albo nawet dłuższej serii o tym, jak testować aplikacje JavaScriptowe. Teraz to wszystko. Do usłyszenia. Cześć!